No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj pokażę wam, jak udało mi się dropnąć otóż to dwa sekrety, w tym jednego golda, więc widzowie, zanim to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijajcie także na Discorda oraz na Discorda klanu. Dzisiaj wam wszystko o klanie opowiem, jeżeli chcecie wbić. E, dzisiaj będą wszystkie wymagania w filmie, więc widzowie, e, zanim to oczywiście ta osoba wygrała konkurs z poprzedniego odcinka, a widzowie, jeżeli wy chcecie tym razem wygrać na Void Aurę, czyli bardzo dobrą aurę, to widzowie, e, zostawcie tę łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie tym razem, he, co byście mogli napisać, widzowie, ile e, macie easter jajek. Chyba już coś takiego było, ale no już coraz bardziej pomysły mi e, tutaj widzowie wyparowywują, wyparowywują, tak się mówi? E, nie mam pojęcia, ale dzisiaj właśnie wam pokażę. No, jestem po nocce, e, film też trochę <laughs> spóźniony znowu. E, otworzymy sobie jajka. E, otwierałem sobie, widzowie, ogólnie całą noc na full boostach. Teraz jak widzicie w lewym dolnym mam tutaj, no długo e, te wszystkie boosty odpalone. Więc sobie od, oczywiście odbierzmy tutaj wszystko. O, mamy tutaj jajeczko. E, pięć jajeczek, więc klasycznie, widzowie, sobie je otwórzmy. Pyk, pyk oraz pyk. Zobaczymy. No i chyba niestety nic nie będzie. A może Supreme? Nie, jest niestety nie. <coughs> Więc widzowie, przejdźmy do głównej części tego odcinka, czyli do Golden Secreta, który jest otóż w tym miejscu. Tak, udało mi się, widzowie, dropnąć Golden e, Secreta, niestety tier pierwszy, ale no co mi tam, on daje praktycznie tyle samo co e, Sunflower Overlord, więc dzisiaj ładnie, dzisiaj ładnie dropło i jeszcze udało mi się dropnąć otóż to takiego Blossom Robota. Więc nawet spoko, wydaje mi się, że z takim teamem na luzie utrzymamy tą topkę, chyba jesteśmy na pięćdziesiątym miejscu. czterdzieste ósme miejsce, jest spoko, dostaniemy tutaj za top sto tylko. E, widzowie, no tutaj dostajemy tak, tego peta, spoko. Smoothie, no smoothie takie średnie, no bo tutaj nic takiego. E, Insane Aura Dice'a, mm, i tak nic pewnie z niego nie dropnie. Leaderboard Boxa, z tego co wiem, to fajny drop z niego jest. To taka średnia nagroda, U F O, spoko, dużo osób na pewno odpali U F O wtedy na nowy update. sto dwadzieścia pięć trade tokenów, zawsze się przyda. Easter Luck. Eee, po co to jest Easter Luck, tak szczerze? Ej, w sumie? Widzowie, czy będzie jeszcze jeden tydzień tego update'u, to ja nie mam zielonego pojęcia, no bo ten Easter Luck, jak widzicie, to może się przydać, ponieważ e, po update'cie one też będą działały chyba. Aha, bo tu nie piszę wcale, że tylko w Easter jajkach, tylko po prostu, że plus sto procent. Dobra, to nieważne. E, jeszcze sobie tutaj zobaczmy, okej, nic nie ma. No, oby był kiedyś ten Supreme. No i jeszcze sobie tutaj możemy otworzyć oczywiście osiemdziesiąt osiem. E, całą noc farmiliśmy. Wczoraj w ogóle wleciał film z siedmiuset ileś tam właśnie tych ticketów, więc widzowie, otworzymy sobie to szybko i zaraz się z wami tutaj widzę, więc dajcie mi chwilę. Dobra, więc widzowie, jesteśmy praktycznie przy końcówce, dwanaście ticketów nam tutaj zostało. No oczywiście nic ciekawego nam nie dropło, ale co no, otwórzmy sobie oczywiście te czternaście, które tutaj nam dropło, bo no dalej polujemy do tego Suprema. Ostatni dzień praktycznie został. E, niecałe dwadzieścia cztery godziny do update'u, no niestety znowu nic nam nie dropło, chyba nawet Mythical, a nie, no Mythical jeden widzę dropnął. Jeśli chodzi o klan, to jesteśmy otóż to na miejscu trzydziestym pierwszym, przed chwilą wywaliłem w sumie osobę, to, a nie, już, już tutaj jest full klan, więc widzowie, na pewno jedna osoba tutaj z dołu idzie do Kika i jeżeli wy chcecie wbić do klanu i pomóc nam wbić topkę, wbijcie szej-, no pięćset, nie no dobra, sześćset bilionów, tak mi się wydaje, e, żebyśmy po prostu byli właśnie top dwadzieścia pięć, więc e, właśnie w sumie sobie obliczę. Nie, dobra, byśmy potrzebowali więcej, no dobra, nie wiem, e, zobaczymy jak to wyjdzie, więc jeżeli macie serio dużo e, jajek, zapraszam was do klanu, został ostatni dzionek, więc ja będę tutaj się fokusował na tym klanie jak najbardziej, bo chcę bardzo wbić tą topkę. No bo fajnie by było tutaj być w tym top dwadzieścia pięć, wtedy nagrody są otóż to takie. Ja dostanę w takim razie takie rzeczy, więc jest to sporo. Top pięć osób w klanie dostanie takie rzeczy, top dziesięć takie, no i reszta takie. Ważne, że jestem pecik, bo tam reszta to myślę, że e, tak mało, mało ważne są te rzeczy. O, jeszcze tutaj mamy fruit boxy i potion boxy. Dobra, zbierzmy sobie to oczywiście wszystko, pyk. No i widzowie, jeśli chodzi o klan, to ja jestem e, pierwszy w tym klanie, bo ja jestem, widzę, pro. E, oczywiście, czemu tutaj ktoś jest z rebirthami? Jak ja jestem w kategorii jajek. Dobra, nie mam pojęcia. Mam jeden przecinek siedemdziesiąt siedem tryliona, gdzie druga osoba ma jeden przecinek czterdzieści cztery i niżej już są słabsze osoby. jeden przecinek czterdzieści cztery to nawet chyba nie jest topka, czy jest? Nawet to nie jest topka, więc widzę, jeżeli jesteście w topce lub po prostu macie ponad trylion, to na pewno was przyjmiemy, więc e, piszcie podania. Oczywiście link do wszystkiego macie w opisie. Ja sobie jeszcze pójdę oczywiście do Golden Maszynki, robić sobie oczywiście pety. Może uda nam się zrobić Toksika, czy nie? Chwila, dobra, pety. Mamy cztery, no dobra, czyli jeden nam tutaj brakuje. No, team już wygląda przyzwoicie. Mamy takiego secreta, którego udało mi się dropnąć. Dzisiaj jest mało o tym sekrecie w filmie, ale tam trudno. E, no i co, no. Dobra, otwórzmy sobie nawet bez boostów, co mi tam, to dużo przecież nie zmienia. Okej, dobra. Okej. Od dzisiaj widzę, otwieram bez boostów, proszę, nie Blizzard. Proszę, proszę, coś lepszego niż Blizzard Aura. Okej, Obsidian. No dobra, nie jest to jakaś najlepsza, ale mam ich siedem, więc e, średnio potrzebuję Blizzard, w sensie Obsidian Aura. Ale jakby nie patrzeć, lepsze to niż e, Blizzard Aura, więc sobie jeszcze otwórzmy oczywiście te, z których e, wątpię, że coś nam dropnie, więc e, tak, tak na szybko. No chyba nic nam nie dropnie niestety.
O, Tornado Aura, no spoko, i tak e, nawet takich nie, nie rozdaję, więc co? Możemy sobie jeszcze odpalić Falling Starsy dla klanowiczów. Co to jest w ogóle? A, to jest jajko w klanie? No to powiem szczerze, ciekawie. E, jak tam w ogóle, czekajcie, czemu tutaj jest jedno... Dobra, nie mam pojęcia, w ogóle nie jestem już pierwszy w rebirthach, widzę, że ktoś mnie tutaj przegonił, więc e, okej, spoko. Jeszcze możemy sobie oczywiście tutaj zakręcić, więc widzowie, przypominam, wbijajcie do klanu, jeżeli macie dużo rebirthów, no bo przyjmujemy, no bo trzeba, w sensie rebirthów, bardziej jajek, no bo na rebirthy to na razie e, średnio co patrzymy. No ale w sumie logiczne, że jeżeli macie dużo jajek, to prawdopodobnie będziecie mieli też dużo rebirthów, bo musicie mieć dobre pety e, na Easter, a no jak macie dobre pety na Easter, to też powinniście, mm, nie że się wbić do topki, bo chciałem powiedzieć, że się wbić do topki, ale powinniście też mieć dużo rebirthów przy okazji. Jeśli chodzi o topkę, nie uda mi się jej wbić, nie uda mi się jej wbić, e, coraz więcej mi brakuje, jak brakowało mi zero przecinek zero sześć, to teraz brakuje mi e, no ponad sto trylionów, więc nie jest zbyt e, ciekawe, jeśli chodzi o to. No, bywa i tak, bywa i tak, i tak za top sto, jak sami widzicie, no nic ciekawego się tutaj nie dostaje. Rebirth Phoenixa dostaje się za top dwadzieścia pięć, Rebirth Hydra za top dziesięć. E, chciałbym mieć top dziesięć, bo tutaj fajne rzeczy, na przykład budka jest i tak dalej. E, za top trzy też oczywiście jest budka. E, tutaj Rebirth Hydra, tylko że Golden. No i tutaj P pięćset procent, który by, by mi dawał sześćset sześćdziesiąt pięć. E, top jeden, no top jeden jest chyba niemożliwe. Jak sami widzicie, jaka to jest przewaga, mi brakuje dziesięć razy tyle, więc nawet nie wiem, no w sumie jest to bardzo dobry team, który ja mam. No i szkoda, że się nie udało wbić e, tego top sto. No w sumie jeszcze nie wszystko stracone, ale no zakładam, że nie wbijemy tego, nie ma szans praktycznie. No ale udało mi się wrócić do topki czasu, z której prawdopodobnie zaraz znowu spadnę, e, bo mi wywali, ale widzę, przez cały evencik nie wywaliło mi ani razu, więc jestem tak szczerze szczęśliwy. Więc co widzowie, no e, zobaczmy jeszcze w ogóle, jak ten pecik wygląda. E, Hide Your Pets, <laughs> sami zobaczcie, jak piękny team e, mam. Dobra, z- weź, weźmy sobie tutaj oczywiście wszystko, zdejmijmy. Załóżmy sobie oczywiście tego Blossom Robota i tego drugiego Blossom Robota. No, wyglądają w miarę spoko, ale myślałem, że będą trochę większe, szczerze, bo sami sobie zobaczcie, o tego Sunflower Overlorda, no on jest trochę większy, a jak jeszcze wezmę tego Tutela, no to on jest <laughs> jeszcze większy i nie wiem, czemu wchodzi w tego Secreta, no ale jakoś tak wyszło, więc załóżmy sobie wszystkie pety. Ogólnie jakby nie patrzeć, widzowie, to e, miałbym inny team trochę, bo prawdopodobnie, czy ja bym mógł założyć te pety? Tak, bym mógł założyć te pety, więc prawdopodobnie miałbym otóż to taki team, widzowie, więc by było to mocne i wyglądałby on w taki oto sposób, w sensie e, nawet chyba nie widać żadnej różnicy, ale E, no, nie, nie, nieważne widzowie, więc ja mam po prostu taki team, będę dalej farmił, mam nadzieję, że się uda. W ogóle mam Diamond Tagga, którego dostałem na live, więc w sumie ej, on może być dużo warty, bo to będzie pet fajny do indeksu. Jest ich tylko pięćset, e, dropi z tych, tej farmy jajek, którą ja już mam dawno wymaksowaną, więc widzowie, możecie dać znać w komentarzu, czy wam coś ciekawego z tych jajek dropło. No i co no, chyba będę się z wami żegnał, no tutaj nie ma co przedłużać, taki na szybko nagrałem filmik. Pamiętajcie, widzę dzisiaj live'ik przedłużany, więc zapraszam każdego serdecznie jakoś okolicy piętnastej, szesnastej, a ja się z wami będę żegnał i co no, widzę, trzymajcie się i siema!